Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ja się dodzwoniłem do wróżki Barbary? Tak. Przyznam szczerze, że ja nie wierzę w takie rzeczy, ale to jest już akt desperacji i chcę po prostu, nie wiem, no już nie mam się do kogo zwrócić.
Ile razy ja to słyszałam?
Nie wiem, czy pani jest też od spraw miłosnych.
Zdecydowanie.
No dobra, no to ja powiem szczerze, problem z dziewczyną. Trzy dni temu mieliśmy sytuację taką niezbyt miłą, no i yy, na kolejny dzień się wyprowadziła ode mnie.
Yy, czy poda mi pan wasze daty urodzenia? To nie jest konieczne, ale bardzo pomaga.
dwudziesty czwarty listopad, dwutysięczny rok. Moja partnerka jeszcze jest młodsza. Dwu, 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 dwa tysiące trzy, piątego stycznia.
A pan to honorowy strasznie jest.
Jaki?
Honorowy.
No nie wiem, możliwe no.
Wie pan, jak to jest? Ona to, ona jest, powiedzmy sobie, bardzo rozsądną osobą. Ona stoi twardo na ziemi. Ona nie, y, ona jest niegłupia, no.
Mhm.
Pan jest trochę bardziej taki, y, pędzi wiatr.
Pędzi wiatr?
No, trochę pan jest taki, y, ona jest rozsądniejsza od pana, tak bym powiedziała.
No to zdecydowanie.
Pan to szybko zaczyna i potem zapomina. To jest tak, obojętny pan jej nie jest, ale ona ma inne plany.
Ale pod jakim względem, że inne plany?
Na życie. Ona, ona w tej chwili, to jest sprawa świeża, ona się na pana pogniewała za tysiąc różnych drobiazgów, których pan nawet nie zauważył.
Ale że inny facet?
Ale to jest tak, jakby pan miał robić wszystko pod jej dyktando, to pan nie będzie robił, bo pan się nie nadaje. Są tacy, co dadzą się prowadzić, a są tacy, co chcą po swojemu.
Skąd pani to kur... wie wszystko?
No bo jestem dobra w te klocki, no.
A to co ja mam robić?
Ja nie widzę, żebyście mogli być razem, dlatego że pan trochę to by pan ustąpił, ale ona to by chciała, żeby pan całkiem ustąpił ze wszystkiego. A tego to już pan nie zrobi. Trochę to by pan ustąpił, trochę by pan tam na coś mógł machnąć ręką, ale tak całkiem to pan nie będzie na dwóch łapkach skakał. Tyle tylko, że pan to się nie nadaje do tego, żeby być grzeczny. Trzeba pana pogłaskać, dobrze nakarmić i na noc wypuścić.
No dobra, to ja już wiem w takim razie. Wystarczy, już wszystko, już wszystko wiem, już wszystko wiem.
Wszystko pan wie? <laughs> Dobra. To powiedzmy tak, co złe niech się odwróci, co dobre niech się spełni, amen, niech się pan, i życzę panu dużo szczęścia.
Dobrze, dziękuję, do widzenia. Skąd kur... no to wie wszystko, ty! Amen! Ty, to jest, albo to jest Wicka, albo ma mega farta, albo to serio działa, to jest czarownica. Nie będzie działał internet na miejscu najprawdopodobniej, bo jadę do jakiejś góry Kalwarii. Obiecałem kiedyś takiej kobiecie z TikToka, że yy, bo ona zaproponowała, że uczy jeździć na motorze. No i ja powiedziałem, że no dobra, mam w tym momencie trzy internety, a i tak jest sześćset bit. I znowu wywaliło neta. Nie, no chuj z tym, z tą Polską, no. Gdzie ja w ogóle jestem? Gdzie ja jestem, człowieku? Gdzie ja jestem? Ja mam tam wjechać, kur... Ja tam utknę, w, ugrząznę w tym, w błocie. Może ja się pójdę wysikać najpierw, dobra? Gdzie ja jestem, ty? Stary, chciałem się wysikać, ale jakieś auto jedzie.
Obsikałem w ogóle dres. Już jestem w kur... Gdzie ja w ogóle jestem, no? Oho. O. Siema. Ej, właśnie napisałem, jak się tam, gdzie, bo gdzie to jest?
Hejka.
Gdzie, jak to się wjeżdża?
No, powiem ci, że ja też nie wiem, gdzie to jest.
Dobra, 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 luzik. Stary, ja obsikany, oni gapią się. Daj mi jakąś wodę, żeby więcej kropli zrobić na gaciach. To nie jest Nowa Maja. Gdzie się jedzie? Gdzie ja mam jechać? Dobra. Franek, zespokój się, uspokój się, kur... Z dziewczynami się zadawałeś, się wstydzisz? Ej, przecież to będzie kompromitacja. Oni myślą, że ja potrafię jeździć na motorze, bo, wie, bo widzieli, jak biorę udział w Speed Games. Hej, cześć.
Hejka.
O, hej.
Cześć.
Zaczynajmy od razu, nie ma co czekać.
Dobra. Dobra, ja w ogóle nie, ja wiem, jak usiąść tylko i to na tym się kończy.
<laughs> Szybki tutorial. Dobra, byku, to może ty po prostu pojedź na tym, a ja pojadę z nim na Hondzie. I tam o, i Wiktor dojedzie busem.
No dobra, no.
Cześć, co ja mam robić? Ja mam jechać?
Bo nie, ja będę kierować.
Uff, dobra.
Tam na to miejsce.
Ale ja się nie wywalę?
Nie.
Dobra. I mam cię złapać.
Tak, no.
O cholera. Gdzie mam nogi? Tak, tak do góry mam je mieć?
No, musisz je mieć do góry, bo...
O cholera.
Dobra.
O nie, ej, to wygląda... No tak, naprawdę. Ja karty rowerowej nie zdałem w podstawówce, jak byłem.
Tak?
Co ty gadasz?
Nie, nie, na rowerze umiem. Jak się biega. A właśnie, nie, a da się na jedynce jechać ciągle, czy to...
Da się, ale przez chwilę.
Na dwójce lepiej cały czas jest.
<laughs> Tu może być problem, no ale dobra. Ty wyglądasz, jakbyś się znał na rzeczy w ogóle. A skaczesz na nartach może? Nie, sorry, bo cię, jak Adam Małysz troszeczkę wyglądasz.
Serio?
No.
<laughs> Y, to co, y, bierzemy kaski i gogle, czy, czy zakładasz te spodnie jakieś inne?
W młodości. Mogę założyć inne spodnie, no, luzik.
No to dobra.
Ty naprawdę nigdy nie jeździłeś, nigdy?
Ja nawet na skuterze nigdy nie jeździłem. Znaczy nie, że się boję, nie? Ja się nauczę na pewno. Ja się...
No.
O, to będzie dla mnie dobre? Nie no, chyba tak. Pasują, pasują. No.
Ale nie, naprawdę to
Próbujesz ten kask?
No, no, no.
Co?
No.
No zajebisty to chłopie lepiej niż u nas i nie ma takich
tutaj dobrze to wygląda.
Za dużo, za, za mało, nie?
dziur jak u jeża.
Czekaj, nie, no jest git chyba. A który jest, którym, który, który, który ma mniejszą moc?
Mniejszą moc ma ten.
No to ten jest fajniejszy.
Trzymaj skarbik.
Ale to, bo...
Yy,
Skarbik?
Lepszy na początek będzie ten.
tak, no.
A, myślałem, że ja.
<laughs>
<laughs> Nie myślałem, że już tak, tak zaawansowanej relacji jesteście.
Znaczy się... Yy, nie, na, najpierw Boży, Boży cię zwiezie na dół, bo nie wiem, bo tu jest dosyć ślisko, a tam już znalazłem miejsce, jak jeździłem, tam jest taka
Skarbik?
To ja może bym nie zjeżdżał na razie.
trawa. No, no to zjedźcie razem, a my zjedziemy z
Zjeżdżamy razem?
Okej, tylko czekaj chwilę, dobra?
Dobrze, skarbik.
Możliwe, że już teraz się wywalimy, ale wsiadaj.
Dobra, wiesz, wyje się już?
Nie, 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 no dawaj.
A. Dobra, mam tak samo jak ostatnio?
Tak.
<laughs> O kur... Ej, tu nie, to jest klif!
Dobra, zobaczymy, czy żyjesz.
Ej, ja...
Jesteś gotowy na to teraz.
Jednak poszło
O, ja pierdolę, ale fajnie.
Dobra.
Okej, zaczyna się od wejścia.
Tak. Najpierw masz jedynkę w dół, a później dwójka jest do góry już. I trójka i czwórka jest do góry.
Czyli trzeba zahaczyć jakby.
Tutaj masz hamulec tylny.
Ej, dobra, nie czuję się jakoś, jakbym był w niebezpieczeństwie, jest git.
Eee, nie wiem, czy masz luz, ale wciśnij, masz i tutaj musisz sobie odpalić.
Ja mam luz. O kurde.
I jeżeli masz jedynkę, bo masz... Daj teraz w dół.
<laughs>
Daj w dół ten. Jak nie teraz już.
Dobra.
Jak będziesz puścił. Okej, no.
Nie, spokojnie, spokojnie, ja to robię pod content. Ej, no nie chcę jechać. Uff. O chłopaki, kurwa się hamuje. Uff. Spokojnie, jest okej. O kur... Ale wstyd. Spokojnie, jest okej, nic się nie rozwaliło. Ale się przestraszyłem. Ej, nic nie zepsułem. A ile takie coś kosztuje?
piętnaście tysięcy.
A, dobra. Spokojnie.
Nie, ale ja, ja się nie denerwuję, ja się nigdzie nie śpieszę.
<laughs> Ale to naprawdę nie jest takie łatwe. Czekaj. O cholera. Jak to wrzuciło. Bardzo ślisko tu jest. <laughs> Ale nie, fajnie, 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 fest.
Jeździłeś na rowerze jakoś tak, albo coś w tym stylu?
No tak, no ja mam mistrza Polski w X T B cross country.
Tak? O kurde, no to...
Ale na motorze to nie, znaczy motocyklu, przepraszam.
No to łatwo powinno to pójść, szczerze.
No na razie jest tak średnio. Rower się tak nie gibał na tych górkach. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Kurwa, stary, ja zaraz na tym kole odlecę. Nie umiem skręcać. O, o człowieku, gdzie ja jestem? O, dobra. Ja pier... No nie. Proszę, jedź, jedź. Jedź, kotku, jedź.
Na dwójce musiałem to zrobić. Kurwa, ja dwójki nie wrzuciłem. Uhu. Ej, miota mną jak szatan, przysięgam wam. O kur... ja jestem. Nie, nie, nie! Ale ich się uje... Gdzie ja jestem? Czemu ich tu nie ma? Gdzie oni są? Ja się zgubiłem! O kur... Gdzie oni są? Ej, dobra, idź. Tylko się zgubiłem troszeczkę.
Bo cały tor przyjechałeś.
No, ej, zajebiście jest, serio.
Dobra, dawaj tą ósemkę, a później przechodzisz na T T R-a.
Dobra.
Jak ogarniesz tą ósemkę.
Ale gdzie ta ósemka? Gdzie jest jakiś środek?
O, tutaj jest, patrz.
Właśnie daj środek, no.
Dobra.
I trzymaj cały czas palca na sprzęgle.
O! Nie da się tak wyrobić. Ciężko mi się skręca, bo mam wrażenie, że się, mam, że się przewalę zaraz. No. I muszę... Dobra, uznajmy, że zrobiłem.
Tak.
<laughs>
A i tak dobrze szło, bo nie gaz motor ani nic.
No nie, no tak, taka, takie B mi wyszło bardziej niż osiem.
Ten jest trochę agresywniejszy, ale...
O.
Yy, no to próbuj.
No dobra, ale odpala się tak samo, czy?
Nie, na kopnik. I tu masz, yy, tu masz kopnik i normalnie kopiesz go tak w dół.
Właśnie. To jest kolejna umiejętność, którą nabędziesz.
O cholera. Naprawdę? Czy
No.
Tak, tak, to już jest naprawdę.
to nie jest nic zablokowane?
Nie, nie, nie.
O, o, super.
No, udało się.
Dobra.
Tylko teraz serio musisz to sprzęgło trzymać, bo on będzie gaz.
Tylko te...
Dobra.
Tylko teraz y, jedynka jest do góry, bo tu jest inaczej.
On jest mocniejszy.
Pierwszy, pierwszy bieg jest w górę dajesz tak jakby.
Jeżeli... A reszta w dół.
A, a reszta w dół. Nie, nie. Wszystkie masz do góry. Masz raz, dwa, trzy, cztery w górę i później cztery, trzy, dwa, jeden w dół.
Okej.
Tak.
I lu, a luz masz na samym dole, tak jakby. Wiesz, więc zawsze jak chcesz bić luz, to dajesz na sam dół po prostu biegi.
No dobra.
<laughs>
O cholera. Ja tylko leciutko musi się... Spokojnie. No i teraz znowu trzeba kopnąć.
O, super.
O chuj, to zapierda... W dół czy w górę było? Jak to zapierda... Ty, to jest bezpieczne dla Franka w ogóle? O, na pewno. O. O nie. Teraz kopnij się za pierwszym razem, błagam. Teraz jest jedynka czy nie? Jak się jedynkę odpalało? Kur... w górę, czekaj. Jak się wrzuca w dwójkę w tym? O, jedzie pomoc, słyszę już. Dobra, muszę ruszyć. Czekaj.
Za koło poszedłeś aż.
No tak, czekaj, bo teraz jest, jak, jak odpalę, to jest jedynka wrzucona, tak czy nie? Bo ja do góry, jak do góry dałem.
Pierwszy, pierwszy bieg jest do góry, jedynka.
Ach. Wow.
Co?
Zajebiście, ale wywaliłem się z trzy razy.
Musisz jeszcze dzisiaj zrobić starty. Próbę pójścia na koło.
Próbę pójść na koło? Najwyżej mi się plecak zepsuje, trudno. <laughs> Nie no, dam radę, dam radę.
Teraz y, pokażemy ci, jak startować.
A takiego szybkiego?
Mhm.
Ej, no chyba, że komuś z was oddam plecak, żeby, żeby było.
No, okej.
Bo piszą też, daj im plecak, daj im plecak.
No.
Ty, jak ja jadę, to będzie fajnie, jak będę ci nagrywał.
No, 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 no.
Możemy zrobić kółko na torze takie jeszcze.
O, no tak.
Więc w sumie ustawiasz się tak, tu z przodu, trzymasz tak motor, wiesz, nakręcasz gaz, pu- puszczasz sprzęgło i, i wiesz, i jak poczujesz, że cię motor tak ciągnie, jak przestanie cię motor tak ciągnąć, pojedziesz już trochę do przodu, no to wtedy wbijasz kolejny bieg, no nie? Dobra, spróbuję to teraz pokazać.
Wow! <laughs>
O, teraz trochę przycipciaczył.
Za mało gazu.
Nie, no troszkę mniej gazu, no.
Za mało gazu.
Dobrze poszło już, nie?
No.
Dobrze mu poszło.
<laughs> Teraz lepiej.
Wow!
Ale jak to, ale jak to podaje ten T T R teraz, coś, coś jest jakiś za mocny dzisiaj.
No, serio.
Teraz trochę ustawiony jest w stronę tego drzewa.
Dobra, da radę.
Ominie.
Masz luz? Może luz masz.
<laughs> Mówiłem, że w stronę, mówiłem, że w stronę, no, ale mówiłem, że w stronę drzewa jest ustawiony.
Jaki zygzak.
No. No daję.
Wow! A i tak już jesteśmy na zaawansowanym levelu nauki.
Tak.
Jazda na kole. Wow! <laughs> Coś takiego!
No, dawaj, dawaj.
<laughs> Może przerwa chwilę.
Dawaj się, chyba że chcesz przerwę.
A macie wodę jakąś?
Mamy w busie.
Bo ja mogę pójść do auta po wodę. Mamy. Tylko plecak chyba wam zostawię, jak będę szedł. Masz, skarbik.
Męczące są.
No.
Ci go założę.
Muszę zdjąć kask, nie? Czy
Dasz radę też, no.
Odpocząłeś? No jeszcze nie pokazałeś, jak jeździsz na kole, więc...
Poczekaj. Próbujemy. A myślisz, że mi się uda to w końcu?
Tak, tak myślę. O!
O.
No i widzisz, boisz się i puszczasz. Jak go nie puścisz, zawsze możesz puścić, jak już jest za późno. Jak, jak on się, nie wiem, połamie, nic się nie stanie. O, no widzisz? <laughs>
Słuchaj, co ja mam zrobić?
Co ja mam zrobić?
Tylko właśnie teraz chodzi o to, żebyś siedział też na tym motorze, no nie?
Ale ja nie mogę siedzieć właśnie, bo jak mnie to...
<laughs>
To się zrzuca, wiesz.
Spokojnie.
Serio, po prostu daj dużo gazu. Jak coś, to puść motor, żeby sobie sam odjechał. Patrz, no. Kurde.
Nie puść gazu, do momentu aż cię nie wywali.
Ale dodaj go więcej.
Dobra.
Albo daj go więcej, no.
I puść sprzęgło. I patrz, ale nie puściłeś, trzymałeś go.
Nie, no puścił motor przecież na końcu. Tak to by ten motor był na nim.
Puścił? Dobra, może spróbujmy na Hondzie. Na Hondzie. O, patrz, no. No to już...
Było dwie przygazówki.
No. <laughs> O.
I ciężkie to jest. A możemy już tam to uznać?
<laughs> Może...
Dwie, dwie przygazówki to dużo. Wiesz, że wum, wum.
Możemy, możemy, no możemy uznać.
Spróbuję jeszcze raz.
No.
I czemu nie dodałeś gazu?
<laughs> No.
Awaryjne hamowanie.
Obraz się tnie i tak dalej, nie? Zależy też jaki kabel, czy od internetu, czy od... Siadać?
Teraz możesz sobie dać nogi.
Jeszcze, jeszcze. Dobra.
Tak.
Wsiądź sobie, zobacz może na razie w ogóle jak się czujesz.
I tego nie ruszaj po prostu.
Tego, żeby mnie nie przerzuciło.
Tak.
Używasz tylko srebrnych, czarne cię nie interesują.
Tak.
I co się teraz robi?
Tu masz, tu masz guzik do palenia.
Jakby ja się nie martwię o swoje życie, nie? Ale to trochę kosztuje pewnie.
Nie no. Musisz przytrzymać guzik.
No jeszcze teraz troszeczkę.
O, tyle.
Spoko. I teraz bardzo powoli.
To nie było bardzo powoli.
Ale nie, bo ja się boję, że serio wystrzeli mnie po prostu, nie? O kurde.
No. I gazu. Tak.
Powoli!
No to...
Ale ja daję powoli. O, o, on chce ruszyć.
No i dodaj troszeczkę gazu.
O! Uuu. O kurwa. Jak... Jak to się, jak się tym zawraca? Ej, ja tym nie zawrócę. Gdzie... Ile tu można jechać? Czekaj, którym się hamuje? Ej, którym się hamuje? Mać. Czekaj. Weź ich zadzwoń tu. Jak ja mam dać? Dobra. Jak ja mam zawrócić? Dobra, dobra. O nie, nie, tylko nie to. Kur... tylko nie to. Franek, coś ty od... teraz. <gasps> Jak to? O, ja p***ole. Co ja robię, mamo? Dobra, czekaj, powoli. Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem na jedynce, dwójce, piątce, kur... siódemce. O, jedzie wsparcie, kur... całe szczęście. W dół. O, dobra, mam jedynkę.
No on mi, nie, nie wiem dlaczego on nie, rusz, nie, nie rusza mi.
Bo ty za szybko na samym końcu puszczasz sprzęgło.
Aha, czyli mam... Dobra.
Musisz, musisz tak jakby, bo on ci, wiesz, ty, ty dochodzisz tu i nagle robisz tak.
No tak. Bo ja myślę...
A musisz tak, możesz nawet tak na pół sprzęgle jechać, dodać gazu i on ci, wiesz, ruszy.
Dobra, no.
Ja ci, ja ci pchnę jak coś.
Dobra, dobra, dobra. Już chyba będę umiał. Jedynka. A no. Pan Wiktor to jednak fachowiec jest. I co teraz mam zrobić? Czekaj. Jedynka. Ej, trudno się nim rusza. Trudno się nim rusza.
Nie, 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 bo ty robisz to samo, co przy każdym tak naprawdę. Musisz wyczuć sobie to miejsce, w którym to sprzęgło puszcza.
Czyli puszczam sprzęgło za...
Bo to, że ty sobie spowolnisz tutaj i w pewnym momencie nie spowolnisz, wiesz, sprzęgło nie puszcza na samym początku, tylko trochę dalej. Musisz spowolnić tam dalej ruch, a nie na samym początku.
Dobra, jeszcze jedną rundkę spróbuję, dobra?
Ja mu mówiłem, ale on już by się nie ogarnął.
Okej.
Dałbym miodu, ale jest tutaj licznik ten. Licznik, yy, ile jadę. Ej, chłopaki, streamy z motoru niedługo. Nauczył się Franek. Tylko gorzej jak na światłach mi będzie gasnął. Ej, wibruje mi stary. Wibruje mi tak dupa i, i siusiak, w sensie cały, cały dół mi tak wibruje fajnie. W sensie nie fajnie, nie fajnie. Ej, jakie to jest zajebiste. Ty, lu...
A tutaj masz czerwony przycisk.
Dobra. Ej, mega fajne.
A co, a polecasz innym osobom?
Czy polecę innym osobom?
No, spróbować taką, taki challenge podjąć.
Nie, no nie, nie no stary, zajebisty to jest, więc yy, jak was pani Bożenka zaprosi, to przyjmijcie zaproszenie. Serio. Ej, zrobicie mi jeszcze fotkę?
Przestałeś jeździć na rowerze?
Co?
Przestałeś jeździć na rowerze?
Yy, nie, no jeżdżę, ale już mniej. Zacząłem streamować i się bardziej opłaca.
No, no, no tak, tak.
Ej, strzelicie mi fotę, proszę? Ale co, jak, jaką pozę? Tak po prostu, tak? Czy jakoś, yy, jak jesteś motocyklistą, to trzeba jakoś inaczej?
Ej, ja cię...
Bo tu jest taki, wiesz, a tutaj jest znak.
No, lepszy kadr będzie. Stań na środku, bo tu jedzie auto raz na środku.
Albo może na tle tego mostu.
O kurde, no dawaj.
O, już. <laughs>
Zawrotka. Ale nie, co ty przepychasz? Jedź!
No.
No dobra.
Teraz śmiesznie, bo jakby policja wyjechała. Oczywiście to jest legalny motor, wiadomo, normalnie bym nie jechał na nielegalny. Dobra, i teraz, żeby nie zwalić. Że gdzie mam ustać? Tam? Że jakoś tu? Jakoś tu git? Dwójkę ładuj, nie no bo... Tu już? Tu?
Okej.
Dobra.
Mu- czekaj, muszę zrobić jeszcze zdjęcie.
Tak, jeszcze do miniaturki. Ogólnie jakbyś zdjął kask, byłbym wdzięczny.
A.
Czyli podsumowując, Franek, podobało ci się dzisiaj?
No. Bardzo mi się podobało. Nie no, fajnie. Nie, myślałem, że jazda na motocyklu jest o wiele trudniejsza. No ale pokazaliście mi, że y, jednak to jest easy. Przynajmniej to y, po, amatorsko, jak się jeździ. A jak się jeździ po jakichś y, torach, to zakładam, że jest o wiele trudniej. No ale to ja jestem nieudacznikiem po prostu. I dlatego tak średnio mi szło.
Nie no, bez
Nie no,
<laughs> Nie no,
przesady.
dobrze ci było.
żartuję, żartuję.